Wielu może być zdania, że poprawność polityczna to powód do śmiechu, a tak wcale nie jest. Jak każdy nurt ideologiczny jest poważny, groźny i bardzo niebezpieczny. Poprawność polityczna to choroba tocząca dwudziesty pierwszy wiek. Dziesiątki milionów ludzi straciło życie w Chinach, Rosji, a nawet w Europie. Występują łatwe do wychwycenia analogie między polityczną poprawnością a klasycznym marksizmem. Konkretnie w tym przypadku mamy do czynienia z kulturowym marksizmem, ideologią totalitarną. Docierają do nas wiadomości, choćby z U S A, gdzie na uczelniach, jeśli profesorowi zdarzy się, chcąc nie chcąc, naruszyć wartości feministyczne, praw mniejszości, L G B T plus, to musi liczyć się z wyrzuceniem z sali, podaniem do sądu i karą. Poprawność polityczna jednoprzyczynowo wyjaśnia wszystkim historię. Jej całość jest zdeterminowana przez grupę zasiadającą przed sterami władzy. I ta grupa podporządkowuje sobie inne grupy. Cała reszta się nie liczy, nie jest istotna. Wszystko, co było, ma związek tylko z tym, co jest dla władzy ważne. Poprawność polityczna narzuca podziały na dobre i złe grupy społeczne. Z automatu dobrymi są grupy feministek, mniejszości etnicznych, homoseksualistów. Z racji, że są to poszkodowane grupy, automatycznie uznaje się je za dobre. Biali są źli i koniec. W tych okolicznościach pojawia się wywłaszczenie. Jeśli biały, heteroseksualny mężczyzna chciałby dostać się na studia, to nie zważając na to, że ma zdecydowanie lepsze osiągnięcia i oceny, uniwersytet nie ma dla niego miejsca, bo musi zapewnić miejsce dla mniej utalentowanych członków grup mniejszościowych uprzywilejowanych. Do pracy czy na studia mogą nie być przyjmowani najzdolniejsi, mający najwłaściwsze kwalifikacje kandydaci, tylko dlatego, że inne grupy społeczne są faworyzowane. Do tego dochodzi nagminne stosowanie dekonstrukcjonizmu. W wydaniu amerykańskim otrzymujemy tym sposobem przykład, że Szekspir pisał o opresji kobiet, albo że Biblia dotyczy w zasadzie rasy i płci. Takie tezy mają poświadczać, że cała historia ludzkości to wielka jedna opowieść o tym, jak jedna grupa ludzi miała władzę nad innymi grupami ludzi. Tak wygląda poprawność polityczna, czyli kulturowy marksizm. Pierwsze zalążki poprawności politycznej pojawiły się jeszcze przed pierwszą wojną światową. Panowało przeświadczenie, że robotnicy w całej Europie powstaną i się zjednoczą. Do czego rzecz jasna nie doszło. Udał się przewrót marksistowski w Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym, ale już nigdzie indziej w Europie. Po wojnie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku György Lukács na Węgrzech ostrzegał, że robotnicy muszą najpierw zostać wyzwoleni z okowów religii chrześcijańskiej i cywilizacji Zachodu, które blokuje im zrozumienie swojego rzeczywistego interesu klasowego. Cztery lata później w Niemczech w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku Instytut Badań Społecznych, zwany Szkołą Frankfurcką, przekłada założenia klasycznego marksizmu na kategorie kulturowe. W latach trzydziestych Już wiadomo, co jest poprawne politycznie. Rodzi się teoria krytyczna, oparta na Marksie i Freudzie. Jeśli chodzi o samą nazwę, ona bezbłędnie uwydatnia to, o co dokładnie w niej chodzi. Teoria krytyczna polega tylko i wyłącznie na krytykowaniu. Teoria zakłada, że jedynym sposobem na to, by zdemontować i pogrążyć tak kulturę zachodnią, jak i kapitalistyczny porządek, jest aktywnie krytykować. Krytykować i jeszcze raz krytykować, ale przede wszystkim nie ukazywać jakiejkolwiek możliwości alternatywy. Dlatego słychać głosy, że nie da się przewidzieć, jak może wyglądać społeczeństwo, że nie da się wykonać udanego modelu, nie da się żyć jako wolne społeczeństwo, jeśli żyjemy represjonowani przez kapitalizm. Jedynym lekarstwem na wszystkie dolegliwości jest destruktywny krytycyzm, po to, żeby zniszczyć panujący porządek. Czyli kiedy feministki twierdzą, że całe społeczeństwo nic tylko ma na celu zniszczenie kobiet, słychać, że komunikat pochodzi wprost z teorii krytycznej. Dołączający się do instytutu kolejni członkowie dokładają kolejne elementy. Ważnym jest element seksualny. Nawołują do wielopostaciowej perwersyjności, bo przykładowo męskość i kobiecość nie odzwierciedlają zasadniczych różnic między płciami, które są konstrukcją kulturową. Nim zdołano w instytucie podokładać jeszcze kolejnych elementów, nadszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Nazistom nie w smak były marksistowskie teorie i Instytut Badań Społecznych zamknięto. Tak złożyło się bowiem, że członkami instytutu byli wyłącznie Żydzi. Ci jednak kontynuowali rozwój swoich teorii. Zamiast w Niemczech działali w U S A, konkretnie w Uniwersytecie Columbia. I doszło do jednej znaczącej zmiany, bowiem zamiast krytykować społeczeństwo niemieckie, zaczęli krytykować społeczeństwo amerykańskie. A na uniwersytecie temat się nie kończy, bo z chwilą wybuchu drugiej wojny światowej niektórzy przenikają w szeregi Hollywood, a inni trafiają do amerykańskiego rządu. Po wojnie pozornie szczęśliwie dla Amerykanów szkoła frankfurcka trafia z powrotem do Niemiec. Pozornie, dlatego że kilku przedstawicieli szkoły frankfurckiej w Ameryce zostało, między innymi Herbert Marcuse, który napisze książkę Eros i cywilizacja, która po części przyczynia się do rozwoju napięć społecznych w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Represja jest istotą porządku kapitalistycznego i to daje nam osobę z zahamowaniami, neurozami, ponieważ jej instynkt seksualny podległ represji. Tu kłania się Freud. Mamy przed sobą przyszłość, jeśli tylko zniszczymy ten istniejący represyjny porządek. Przyszłość. Trzeba wyzwolić libido i osiągnąć wielopostaciową perwersyjność, w której będziesz robił swoje. Taki świat nie zna pracy, a zna wyłącznie zabawę.
Bo to są studenci, to są baby boomers, dzieci powojennego wyżu demograficznego, których jedynym poważnym zmartwieniem przy osiąganiu pełnoletności było to, że trzeba będzie kiedyś znaleźć pracę. I tu mamy faceta piszącego rzeczy, które łatwo im będzie naśladować. On nie wymaga od nich, by czytali dużo ciężkostrawnego marksizmu i mówi im to wszystko, co oni chcą usłyszeć. Czyli rób swoje, jak przyjemne to to rób i chodzenie do pracy to nie jest konieczność. Także Marcuse jest tym, który stworzył hasło Make love, not war. Wracając do sytuacji, z którą ludzie mają do czynienia na kampusie, Marcuse definiuje tolerancję wyzwalającą jako nietolerancję dla wszystkiego, co pochodzi z prawicy politycznej i tolerancję dla wszystkiego, co przychodzi z lewicy. Marcuse włączył się do szkoły frankfurckiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, więc to wszystko ma początki w latach trzydziestych. Podsumowując, Ameryka jest dzisiaj w trakcie największej i najzgubniejszej transformacji w dziejach. Ameryka staje się państwem ideologicznym, krajem z oficjalną państwową ideologią, narzucaną obywatelom za pomocy władzy państwowej. W efekcie funkcjonowania idei przestępstw nienawiści mamy obecnie ludzi odbywających kary więzienia za posiadanie politycznych przekonań. Kongres szykuje obecnie tę kategorię jeszcze rozszerzyć. Akcja afirmatywna jest częścią tego procesu. Terror przeciwko komukolwiek, kto wyłamuje się z politycznej poprawności na kampusie, jest częścią właśnie tego. To jest dokładnie to samo, co widzieliśmy, że stało się w Rosji, w Niemczech, w Chinach, a teraz przyszło do U S A. I my tego nie rozpoznajemy, bo nazywamy to polityczną poprawnością. Wszyscy to obracają w żart. Przesłanie dzisiaj jest takie, że to nie jest zabawne, to jest w U S A, rozwija się, może się rozwinąć bardziej na Europę, na Polskę również, ponieważ to nastawione jest na niszczenie wszystko, co my kiedykolwiek zdefiniowaliśmy jako naszą wolność i naszą kulturę. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. No i to tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.